Stan zdrowia papieża Franciszka uległ poprawie, co zwiększa szanse na planowane spotkanie z królem Karolem trzecim i królową Kamilą. Wizyta brytyjskiej pary królewskiej w Watykanie zaplanowana jest na ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w ramach obchodów roku jubileuszowego. Kardynał Mauro Gambetti wyraził nadzieję na realizację tego spotkania, podkreślając, że stan zdrowia papieża się poprawia. Wizyta ta będzie miała szczególne znaczenie, ponieważ dwadzieścia lat temu, ósmego kwietnia dwa tysiące piątego roku, Karol uczestniczył w pogrzebie papieża Jana Pawła drugiego, przekładając swój ślub z Kamilą o jeden dzień. Planowana audiencja podkreśla zbliżenie między Kościołem katolickim a anglikańskim, a także zaangażowanie obu stron w kwestie ochrony środowiska i dialogu międzyreligijnego. Poprzednie spotkania Karola z papieżem miały miejsce w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku, jednak nadchodząca wizyta będzie pierwszą od czasu wstąpienia Karola na tron.